Bezdomny mężczyzna szepnął chrapliwie: Nie mów, tylko słuchaj. Oficer Rachel Taus zamarła. Właśnie wysiadła ze swojego radiowozu, gdy zwróciła uwagę na obdartą postać opartą o ceglany mur. Na pierwszy rzut oka wyglądał jak niezliczone inne zapomniane dusze miasta. Brudne ubrania, zaniedbana broda, długie splątane włosy ociekające od mrzawki. Ale jego oczy płonęły pilnością. U jego boku wierny kundel warczał, wpatrując się intensywnie w cienie zaułka. Instynkty. Rachel krzyczały niebezpieczeństwo, ale jej ręka zawahała się nad kaburą. Coś w jego tonie sprawiło, że się zatrzymała. Przyglądała mu się przez chwilę dłużej. Nie drgnął, nie zachwiał się jak ktoś pijany. Jego głos, choć szorstki, niósł ciężar kogoś, kto widział za dużo. Za tobą, szepnął ponownie. Spojrzała przez ramię w stronę ciemnego zaułka. Kosze na śmieci ustawiały się wzdłuż ściany, ociekające wodą po deszczu, ale nic nie wydawało się niezwykłe. Mimo to jej żołądek się ścisnął. Warczenie psa pogłębiło się, jego sierść się jeżyła. Mężczyzna powoli podniósł brudną rękę, wskazując na cienie. Czeka tam, powiedział cicho, drżąc wargami. Widział, jak podjechałaś. Widziałem, jak cię śledził. Puls Rachel przyspieszył. Przywarła plecami do samochodu, ręka mocno na broni, oczy zwężone na brzegu zaułka. Mrzawka zamieniła się w mocniejszy deszcz, dodając napięcia chwili. Szepnęła ostro. Kto tam jest? Jej głos odbił się echem od mokrych ceglanych ścian. Nie nadeszła odpowiedź, tylko skapywanie wody z dachów. Nagle łagodne szamotanie przerwało ciszę, buty pocierające o chodnik, szybkie i nerwowe, jej mięśnie się napięły. Pies bezdomnego mężczyzny zaszczekał raz, ostro i zaciekle. Rachel podniosła latarkę i wymierzyła w stronę zaułka, promień przecinający deszcz jak ostrze. Postać wybiegła z ciemności. Rachel zareagowała natychmiast. Ręka błyskawicznie do pistoletu, ale chrapliwy głos bezdomnego mężczyzny przecitata. O chaos! Nie strzelaj! Ma nóż! Nieznajomy rzucił się do przodu, blask metalu łapiący przyćmione światło ulicy. Rachel uskoczył na bok, wyciągając broń, serce walące jak młot. Pies warknął, skacząc do przodu, zęby błyszczące. Nieznajomy potknął się, ale nie zatrzymał. Rzucił się bliżej, nóż wysoko podniesiony. Rachel cofnęła się, stopa lekko ślizgając się na mokrej ziemi. Bezdomny mężczyzna bez chwili wahania pchnął się do przodu, przechwytując napastnika. Jego obdarte ciało zderzyło się z postacią z nożem, obaj przewracając się w kałużę na ziemi.
Rachel zamarła. Pistol podniesiony, niepewna czy strzelać. Pies szczekał i kłapał na napastnika, kupując cenne sekundy. Deszcz lał coraz mocniej, zamieniając walkę w chaotyczną mgłę ruchów i cieni. Zejdź z niego! Krzyknęła Rachel. Ale bezdomny mężczyzna jęknął, powstrzymując ramię nieznajomego całą swoją siłą. Nóż przeciął cale od jego twarzy, ale nie puścił. W końcu, z głośnym trzaskiem, wystrzeliła jeden strzał ostrzegawczy w powietrze. Dźwięk rozbił noc. Napastnik drgnął, dając bezdomnemu mężczyźnie wystarczającą dźwignię, żeby wyrwać nóż i odrzucić go na bok. Rachel podeszła bliżej, wyrywając kajdanki z paska. Jednym szybkim ruchem przycisnęła ramię mężczyzny i zacisnęła metal mocno. Walka się skończyła. Kiedy było po wszystkim, odwróciła się do bezdomnego mężczyzny. Jego klatka piersiowa falowała z wyczerpania, włosy przylgnięte do twarzy od deszczu. Jego pies usiadł ponownie wiernie u jego boku, ogon lekko machający, jakby dumny. Mogłeś zostać zabity, powiedziała cicho. Mężczyzna wzruszył ramionami, wycierając deszcz i brud z czoła. Ty też mogłaś, zachrypiał. Nie było dumy w jego głosie, żadnej arogancji, tylko prosta prawda. Rachel nagle poczuła ukłucie winy za podejrzliwość, którą czuła, gdy go po raz pierwszy zobaczyła. Wskazała na swój samochód, myśląc, że może potrzebuje pomocy, może nawet szpitala. Ale mężczyzna potrząsnął głową. Żadnych szpitali, powiedział stanowczo. Zamiast tego zaproponowała mu koc z radiowozu. Przyjął go w milczeniu, naciągając na przemoczone ramiona. Pies skulił się przy jego boku, obaj drżąc z zimna. Rachel przykucnęła na jego poziom. Pod brudem i zmęczeniem mogła zobaczyć inteligencję w jego spojrzeniu. Zdała sobie sprawę, że to nie był zwykły bezdomny. Miał historię ukrytą pod warstwami bólu i przetrwania. Dziękuję, powiedziała Rachel cicho. Dwa słowa, ale ciężkie od szczerości. Mężczyzna patrzył na nią przez długą chwilę, jakby mierząc jej uczciwość. W końcu skinął głową, jego wargi wykrzywiające się w najsłabszy cień uśmiechu. Wezwała przez radio posiłki. W ciągu minut błyskające światła wypełniły ulicę. Oficerowie wlali się, zabezpieczając podejrzanego i zbierając zeznania. Niektórzy spojrzeli ciekawie na bezdomnego mężczyznę, ale Rachel zatrzymała wszelkie komentarze spojrzeniem. Gdy jeden z oficerów zapytał, kto zatrzymał napastnika, Rachel po prostu odpowiedziała: on. Cisza, która nastąpiła, była ciężka, wypełniona niedowierzaniem i odcieniem szacunku.
Zanim mógł się wymknąć, zatrzymała go. Czekaj, powiedziała. Jak masz na imię? Mężczyzna zawahał się, potem odpowiedział szeptem. David. To było proste, niemal delikatne, jak prawda, której nie wypowiadał od lat. Gdy sytuacja się uspokoiła, Rachel zaproponowała mu podwózkę gdzieś, gdzie byłoby ciepło. Znów odmówił, upierając się, że jest w porządku tam, gdzie był. Nie naciskała, ale zostawiła mu jedzenie z bagażnika. David przyjął to cicho, jego pies machając ogonem na widok jedzenia. Odjeżdżając, Rachel nie mogła pozbyć się jego obrazu z myśli. Odtwarzała wydarzenia w kółko, pilność w jego głosie, odwagę w jego działaniach, bezinteresowność w jego ofierze. Był niewidzialny dla świata, ale dla niej był niezapomniany. Następnego ranka Rachel nie mogła przestać myśleć o Davidzie. Jeździła tymi samymi ulicami, sprawdzała zaułki, a nawet pytała w schroniskach. Wszyscy słyszeli o facecie z psem, ale nikt nie wiedział dokładnie, gdzie je mieszka. Mijały dni, ale Rachel nie poddawała się. Pewnej nocy podczas patrolu w cichszej dzielnicy dostrzegła znajomą postać opartą o rozpadającą się ścianę. Jego pies był skulony u jego stóp, uszy nastawiające się na dźwięk jej samochodu. Rachel zatrzymała się i podeszła powoli. David podniósł głowę, zaskoczony, ale spokojny. Myślałem, że zapomniałaś, powiedział chrapliwie. Rachel potrząsnęła głową. Ani przez chwilę. Podała mu świeżą kanapkę i butelkę wody. Przyjął w milczeniu, ale jego oczy złagodniały. Rachel usiadła na krawężniku obok niego, ignorując spojrzenia przechodniów. Dlaczego to zrobiłeś? Zapytała po długiej ciszy. David nie odpowiedział od razu. W końcu powiedział: bo nikt inny by tego nie zrobił, a ty nie patrzyłaś na mnie jak na śmiecia, kiedy mnie zobaczyłaś. Jego słowa głęboko poruszyły Rachel. Dla Davida ten jeden moment uznania był wystarczającym powodem, żeby zaryzykować wszystko. W następnych tygodniach Rachel ciągle znajdowała powody, żeby go sprawdzić. Przynosiła jedzenie, koc, a czasem po prostu rozmowę. David niechętnie dzielił się swoją historią, ale kawałki się przebijały. Kiedyś miał stałą pracę, nawet małe mieszkanie. Życie jednak szybko się rozpadło. Wypadek, rachunki za leczenie, utrata rodziny, a wkrótce ulice stały się jego jedynym domem. Przez to wszystko jego pies, Max, był jego kotwicą. Uratował mnie nie raz, przyznał David, drapiąc głowę Maxa.
Rachel zaczęła zauważać, jak bystry był umysł Davida. Mówił w kilku językach, znał historię i literaturę i miał perspektywę miasta, której rzadko słyszała. Marnujesz się tutaj, powiedziała mu kiedyś. Tylko uśmiechnął się gorzko. Świat nie chce już takich ludzi jak ja. Ale Rachel się nie zgodziła. Zaczęła widzieć Davida nie jako włóczęgę, ale jako kogoś z godnością, odwagą i mądrością ukrytą pod brudem. Pewnej burzliwej nocy Rachel znalazła Davida chroniącego się pod mostem. Myśli o deszcz walił jak młoty, a zimno przecinało wszystko. Nalegała, żeby poszedł z nią choć na jedną noc do zapasowej pryczy na komisariacie. Opierał się, ale Max popchnął go do przodu, jakby dając pozwolenie. Gdy wszedł na komisariat, ciekawe oczy podążały za nim. Oficerowie szeptali, niektórzy szydzili, ale Rachel stanęła twardo. Uratował mi życie, przypomniała im. To uciszyło pokój. Przez jedną noc David i Max mieli dach, ciepło i jedzenie. To było dziwne, przyznał później, jakbym nie należał, ale też jakbym przypomniał sobie, co to znaczy być znów człowiekiem. Powoli ich więź rozrosła się w coś więcej niż wdzięczność. Stała się przyjaźnią. W chaosie jej pracy David stał się jej spokojem. Pewnego wieczoru Rachel została wezwana do zakłóceń near opuszczonego magazynu. Gdy przyjechała, ze strachem zdała sobie sprawę, że David był w to zamieszany. Grupa gangsterów otoczyła go w narożniku, drwiąc z jego obdartych ubrań, grożąc, że zabiorą Maxa. Policja, puść to! Krzyknęła. Gang szydził, ale rozproszył się, gdy przybyły posiłki. David miał siniaki na twarzy, ale Max był bezpieczny. Tej nocy Rachel została dłużej niż powinna, opatrując jego rany małą apteczką z samochodu. Nie jesteś mi to winna, mruknął. Rachel stanowczo potrząsnęła głową. Raz mnie uratowałeś, teraz moja kolej. Po raz pierwszy David nie protestował. Ich przyjaźń pogłębiła się. Rachel zaczęła zostawiać małe karteczki w miejscach, gdzie często bywał David. David starannie je chował, ukryte w fałdach jego zniszczonej kurtki. Dla niego były skarbami. Trójka z nich utworzyła niezwykłą więź: gliniarz, bezdomny mężczyzna i wierny pies. Potem nadszedł punkt zwrotny. Pewnej nocy Rachel odpowiedziała na wezwanie w sprawie zaginionego dziecka. Zdesperowani rodzice zgłosili zniknięcie syna w parku. Godziny minęły bez tropów. Gdy nadzieja słabła, pojawił się David, Max ciągnący go niecierpliwie u jego boku. Jest tam, powiedział David, wskazując na zamkniętą szopę. Rachel była sceptyczna, ale mu zaufała. Wył, a mując drzwi, znaleźli przestraszonego chłopca w środku.
Koledzy Rachel patrzyli z niedowierzaniem. Po raz kolejny mężczyzna, któremu nikt nie ufał, uratował życie. David po prostu odszedł, szeptem. Pies wiedział. Rachel nie mogła już dłużej milczeć. Zawołała za nim. David, ludzie cię potrzebują, nie tylko ja. Wszyscy. Zamarł, potem powoli się odwrócił, oczy szukające jej. Kontynuowała. Masz więcej do zaoferowania niż myślisz. Nie pozwól światu mówić ci inaczej. Słowa uderzyły go mocniej niż jakakolwiek burza. Po raz pierwszy pozwolił sobie wyobrazić inne życie. Następnego dnia Rachel rozmawiała ze swoim kapitanem. Wyjaśniła wszystko. Noc, gdy David ją uratował, dziecko w szopie, niezliczone małe akty odwagi. Z początku jej kapitan prychnął, ale wytrwałość Rachel go zmęczyła. Dobrze, powiedział, spotkam się z nim. Gdy przyprowadzono Davida, wyglądał na niekomfortowego w świetle jarzeniowym, mocno trzymając smycz Maxa. Ale Rachel stała obok niego, przedstawiając go nie jako włóczęgę, ale jako bohatera. Kapitan zaoferował Davidowi szansę, pracę na pół etatu na komisariacie jako tłumacz dla społeczności imigrantów. Rachel dowiedziała się, że mówi w wielu językach z ich rozmów. Z początku David się opierał, ale Rachel łagodnie go zachęciła. To nie jałmużna, powiedziała. To cel. W końcu David się zgodził, choć nerwowo. Pierwszy dzień był trudny. Spojrzenia, szepty, wątpliwości. Ale gdy pomógł przestraszonej rodzinie wyjaśnić ich sprawę, wszystko się zmieniło. Ludzie zobaczyli jego wartość. Tygodnie zamieniły się w miesiące. David nie był gliniarzem, ale był częścią zespołu. Jego umiejętności, intuicja i odwaga uczyniły go nieocenionym. Max pozostał u jego boku, teraz znany czule jako nieoficjalna maskotka komisariatu. Rachel widziała, jak następuje transformacja, a z nią pogłębiły się jej uczucia. Zdała sobie sprawę, że nie tylko podziwiała Davida. Troszczyła się o niego w sposób, którego się nie spodziewała. Pewnego wieczoru po długiej zmianie Rachel znalazła Davida na zewnątrz komisariatu, wpatrującego się w światła miasta. Wyglądasz inaczej, powiedziała cicho. David zaśmiał się. Czystsze ubrania może. Rachel potrząsnęła głową. Nie, nosisz się inaczej, jak ktoś, kto należy. David zamilkł, potem szepnął. To przez ciebie. Słowa zawisły w powietrzu, ciężkie od znaczenia. Serce Rachel przeskoczyło. Dla Davida przynależność nie dotyczyła komisariatu czy społeczeństwa. Dotyczyła Rachel i Maxa, rodziny, na którą nigdy nie myślał, że zasługuje. Miasto zaczęło szeptać imię Davida. Słowo o zaginionym dziecku, które on i Max uratowali, rozprzestrzeniło się daleko poza komisariat. Gazety drukowały historię, nazywając go nieprawdopodobnym bohaterem.
Za zachętą Rachel David zgodził się uczestniczyć w spotkaniu społeczności. Rodzice chcieli mu osobiście podziękować. Stojąc przed tłumem, głos Davida drżał. Z początku mówił o trudnościach, o byciu niewidzialnym, o przetrwaniu, ale potem mówił o nadziei, jak jeden akt dobroci przypomniał mu, że nadal ma znaczenie. Komisariat postanowił uczynić jego rolę stałą. Choć nie był oficerem, jego zdolność łączenia się z zapomnianymi stała się nieoceniona. Mediował w sporach, pomagał przerzucać mosty kulturowe, a nawet kierował młodych ludzi z dala od gangów. Pewnego wieczoru Rachel zaprosiła go na kolację do swojego mieszkania. Nerwowy David przyniósł kwiaty, które kupił za swoją pierwszą pensję. Rozmawiali godzinami przy domowym makaron. Między śmiechem i długimi ciszami rosło nowe zrozumienie. Jednak wątpliwość się utrzymywała. Sam później David wpatrywał się w lustro, widząc blizny przeszłości wyryłe głęboko. Co ona może we mnie widzieć? Mruknął. Max popchnął jego nogę, jakby spierając się. Rachel wydawała się niezachwiania przez jego wątpliwości w siebie. Za każdym razem, gdy próbował ją odepchnąć, przyciągała się bliżej, nie z litością, ale z szacunkiem. Powoli David zdał sobie sprawę, że może miłość nie polega na byciu bezskazitelnym. Może polega na byciu widzianym całkowicie i nadal akceptowanym. Czasami patrolowali razem nieoficjalnie, ona w mundurze, on w ciepłych butach, Max dumnie kroczący u ich boku. Tworzyli dziwną trójkę, ale dla ludzi, którym pomagali, symbolizowali coś potężnego. Odkupienie, partnerstwo, nadzieję. Kapitan Rachel wezwał ją pewnego dnia do biura. Zmieniłaś się, odkąd wszedł w twoje życie, powiedział bezpośrednio. Przygotowała się na krytykę, ale zamiast tego uśmiechnął się. Na lepsze. Walczysz mocniej, troszczysz się głębiej. Może wszyscy potrzebowaliśmy kogoś takiego jak David, żeby przypomniał nam, dlaczego nosimy odznakę. Punkt zwrotny nadszedł na miejskiej ceremonii, gdzie David został formalnie uhonorowany za odwagę. Stojąc na scenie, nerwowo się wiercił, ale obecność Rachel go uspokoiła. Gdy poproszony o przemówienie, nie opowiedział historii bohaterstwa. Zamiast tego powiedział: nie jestem bohaterem, jestem tylko mężczyzną, któremu dano drugą szansę. Nie patrzcie na mnie. Patrzcie na tych, których ignorujecie każdego dnia. Oni też mają znaczenie. Oklaski, które nastąpiły, były gromkie. Tej nocy, gdy szli do domu razem, światła miasta świecące wokół nich, Rachel wsunęła rękę w jego. David sztywniał, potem się rozluźnił, pozwalając ciepłu przepłynąć przez siebie. Czy kiedykolwiek myślisz o jutro? Zapytała Rachel cicho. David spojrzał na nią, potem na Maxa. Mały uśmiech dotknął jego ust. Po raz pierwszy od lat odpowiedział: właściwie tak. To była nadzieja, krucha, ale prawdziwa.
Miesiące później David przeprowadził się do skromnego mieszkania, swojego pierwszego domu od lat. Ściany były goła, meble proste, ale dla niego był to pałac. Max miał swój własny kąt z łóżkiem i zabawkami, dzięki uprzejmości Rachel. Pewnego wieczoru, gdy Rachel pomagała mu rozpakować, David zatrzymał się. Uratowałaś mnie, szepnął. Rachel potrząsnęła głową. Nie, uratowałeś się sam. Ja tylko przypomniałam ci, kim jesteś. David przyciągnął ją blisko, wdzięczny i pokorny. W końcu jego podróż od zapomnianego człowieka do cenionej duszy była ukończona, a w tym nowym życiu miłość w końcu znalazła dom.